Będę Cię wielbił, dopóki starczy mi sił. Będę Cię wielbił, dopóki starczy mi sił. Do Boga mego ślę to moje wołanie. U tronu Pana, Króla Wszechświata się kurzę. Ty jesteś moim Bogiem. Ty jesteś moim Bogiem. Będę Cię wielbił, dopóki starczy mi sił. Będę Cię wielbił, dopóki starczy mi sił. Pragnę swe oczy zwrócić ku Tobie, mój Panie. Serce otworzyć i prosić o zmiłowanie. Ty jesteś miłosierdziem. Ty jesteś miłosierdziem. Będę Cię wielbił, dopóki starczy mi sił. Będę Cię wielbił, dopóki starczy mi sił. Ugarnąć Ciebie pragnę moim rozumem. Zanurzyć siebie w Twojej wielkiej boskości. Ty jesteś tajemnicą. Ty jesteś tajemnicą. Będę Cię wielbił, dopóki starczy mi sił. Będę Cię wielbił, dopóki starczy mi sił. Pozostać pragnę tylko dla Ciebie, mój Panie.
Tobie się dawać, Tobą żyć w każdym czasie. Ty jesteś wszystko we wszystkim. Ty jesteś wszystko we wszystkim. Będę Cię wielbił, dopóki starczy mi sił. Będę Cię wielbił, dopóki starczy mi sił. Świętą siostrę Faustynę przywołuję do dzisiejszej modlitwy. Proszę o ogromną pomoc. Dziś u niej w dzienniczku znalazłem te same słowa, jakie wypowiedział święty ojciec Pio, że po śmierci będzie skuteczniejsza aniżeli za życia. Jej słowami się modlę. O cuda, cuda, dzisiaj niepojęte, cóż Ci się, Jezu, spodobało we mnie, żeś z tronu chwały zszedł i duszy cierniem. O cuda, cuda, dzisiaj niepojęte, cóż Ci się, Jezu, spodobało we mnie, żeś z tronu chwały zszedł w mej duszy cierniem. Jezus jest we mnie, Jezus we mnie żyje. On mój, ja Jego, wyłącznie jedynie. Serce Jezusa w moim sercu bije, krew przenajświętsza w moich żyłach płynie. U cuda, cuda, dzisiaj niepojęte, cóż Ci się, Jezu, spodobało we mnie, żeś z tronu chwały zszedł w mej duszy ciernie.
Zapraszam Was do tego wydarzenia modlitwy i wydarzenia wiary, do dzielenia się modlitwą i dzielenia się wiarą. Z wszystkim, czym tu przyszliście, z waszymi chorobami, z waszymi krzyżami nie do uniesienia, z waszymi wewnętrznymi zniewoleniami duszy czy ciała, to wszystko teraz spokojnie dajcie na ręce swoich aniołów stróżów. Oni się od was odłączają i to tu wszystko na ołtarz przed tabernakulum przynoszą i składają. Czym przyszedłeś, czego oczekujesz? Wszystko to zostaw u stóp Pana. Proszę, znajdźcie pieśń 25. U Pana dziś zostawiam troski swe, oddaję Mu. On chętnie ciężar mój chce nieść, składam ku Jego stóp i ulgę czuję znów. Moje zwątpienie, strach u Pana składam dziś. U Pana dziś zostawiam troski swe, oddaję Mu. On chętnie ciężar mój chce nieść, składam ku Jego stóp i ulgę czuję znów. Moje zwątpienie, strach u Pana składam dziś. Uroczystości Chrystusa Króla chcę, abyśmy teraz przez chwilę na kolanach oddali cześć Bogu. Później będziemy siedzieli. Jeśli macie jakiekolwiek potrzeby modlitwy, czy naklęcząco, czy na siedząco, czy jak ktoś sobie chce krzyżem leżeć, czy wtulić jakby w siebie, na wszystko wam tutaj pozwalam, bo w każdym tym znaku, który ty Bogu serca dajesz, jest twoja pobożność i umiłowanie Zbawiciela.